Czternasta seria gier ARTBUD Group czwartej Ligi przyniosła nam dwa lokalne pojedynki, a także mecze istotne dla układu dolnych rejonów tabeli. Punkty stracił wicelider. Zostawcie subskrypcję i sprawdźcie, co jeszcze wydarzyło się na czwartoligowych boiskach w minionych dniach. Sponsorem tytularnym rozgrywek jest ARTBUD Group, deweloper przestrzeni premium. Zaczynamy od meczu ligowych sąsiadów w Śremie. Jak można było zakładać na podstawie sytuacji w tabeli, był to pojedynek ekip o zbliżonym potencjale. Wynik w dziewiątej minucie z karnego otworzyli gospodarze, a konkretnie Uliński. Przyjezdni z Kobylnicy odpowiedź na to znaleźli po upływie nieco ponad godziny gry. Do remisu, jednocześnie ustalając wynik meczu, doprowadził po indywidualnej akcji Kacper Magdziński. Kórnicki Zamek cały czas niezdobyty. W sobotę od murów fortecy zbudowanej przez trenera Ledziona odbiła się Warta Międzychód. Strzelanie rozpoczął po trzydziestu pięciu minutach gry Maurycy Niemczyk. Gospodarze swoją zaliczkę powiększyli jeszcze przed przerwą, a w doliczonym czasie pierwszej połowy do bramki trafił Maćkowiak. Po zmianie stron Kotwica dołożyła jeszcze dwa gole. Najpierw do protokołu wpisał się Chudziak, a chwilę później świetną strzelecką formę podtrzymał Wełniak. Był to jego szósty mecz z rzędu z przynajmniej jednym trafieniem. Tylko punkt z Leszna wywiozła Polonia Chodzież. Wynik otworzyli wiceliderzy, a konkretnie Kamil Barkowski, który bezwzględnie wykorzystał niedokładne otwarcie gry przez bramkarza gospodarzy. Piłkarze z Leszna odpowiedzieli na to jeszcze przed przerwą, a jeden punkt zapewnił im Michał Skrzypczak w ten oto fantastyczny sposób. W osiemdziesiątej szóstej minucie padł jedyny gol w Piaskach. Komplet punktów Wierze Lecha zapewnił Kamil Lulka. Podziałem punktów zakończyło się także lokalne starcie w Gostyniu. Strzelanie w dwudziestej drugiej minucie rozpoczął Szymon Słoma, wyprowadzając przyjezdnych na prowadzenie. Do remisu pięknym strzałem z woleja doprowadził w drugiej połowie Błażej Danielczak. Jak się miało okazać, był to gol ustalający rezultat.
Efektowną wygraną zaliczył w sobotę Huragan Pobiedziska. Wynik w meczu z L K S-em Gołuchów otworzył po siedmiu minutach Marcin Jędrzejczak. W pierwszej połowie kibice zobaczyli jeszcze tylko jedno trafienie, które było udziałem Bartosza Dylewskiego. Ten sam zawodnik dał sygnał do ataku po przerwie, zdobywając swojego szesnastego gola w obecnej kampanii. Sześć minut później zaliczkę gospodarzy do czterech trafień po rzucie rożnym powiększył Wódecki. W końcówce kropkę nad i postawił natomiast Brian Burzyński. Do derbowego starcia doszło w Koninie, gdzie Górnik podejmował Polonię Golina. Wszystkie bramki zdobyli piłkarze gości, jednak nie wszystkie do tej prawidłowej bramki. Mecz rozpoczął się dla nich w najlepszy możliwy sposób, gdyż objęli prowadzenie po zaledwie pięciu minutach. Nieco ponad dwadzieścia minut później zaliczka Polonii wzrosła, gdy do siatki gospodarzy trafił Apia. Górnik gola kontaktowego zdobył jeszcze przed przerwą, gdy piłkę do własnej siatki skierował Purczyński. Ten wynik nie zmienił się już w drugiej połowie i to piłkarze z Goliny cieszyli się z kolejnych trzech punktów. Mecz ważny dla układu dolnych rejonów tabeli rozegrały Ostrovia oraz Nielba. Spotkanie spełniło oczekiwania i przyniosło sporo emocji. Przed przerwą za parowozownią zdobyto tylko jednego gola, a kibiców gospodarzy swoim strzałem ucieszył Maciej Iwaszko. Nielba odpowiedziała na to chwilę po zmianie stron, bo już w czterdziestej ósmej minucie, również po rogu do wyrównania doprowadził Ortyl. Wynik jeden do jednego utrzymał się jednak przez zaledwie sto osiemdziesiąt sekund, gdyż szybko ponownie na prowadzenie swój zespół wyprowadził Nikodem Siewiera. Gospodarze po dwudziestu pięciu minutach podwoili swoją zaliczkę, gdy do bramki Nielby piłkę skierował Adam Wojciechowski. W końcówce po raz kolejny świetnym strzałem z wolnego popisał się Leśniewski, jednak pozwoliło to tylko na zniwelowanie rozmiarów porażki.
Halo! Panie sędzio! Zmiana!
Efektowną wygraną zapisał na swoje konto w niedzielę Mieszko Gniezno. Kibice w Kobylej Górze na otwarcie wyniku czekali do dwudziestej minuty, gdy z bliskiej odległości trafił Stanisław Piotrowski. W pierwszej połowie do protokołu wpisał się jeszcze Kacper Friska, który najpierw w dwudziestej siódmej minucie nie pomylił się z wapna, A w czterdziestej drugiej przycelował w samo okienko z rzutu wolnego. Trzybramkowe prowadzenie Gnieźnian utrzymało się do osiemdziesiątej czwartej minuty. Wtedy to przyjezdni ostatecznie dobili rywali. Najpierw do bramki trafił Siedlecki. Minutę później na liście strzelców zameldował się Fuszpaniak. Natomiast po kolejnych stu dwudziestu sekundach rezultat ustalił Konieczny. Kotwica dzięki remisowi Polonii Chodzież powiększyła swoją przewagę. Górna połowa tabeli kończy weekend bez większych zmian. W dolnej części stawki awanse zaliczyły natomiast Wiara Lecha oraz Ostrovia. W klasyfikacji strzelców cały czas ramię w ramię swój dorobek budują Wełniak i Dylewski. Najbliższa piętnasta seria spotkań ARTBUD Group czwartej Ligi to jeden mecz w piątek i osiem w niedzielę. Do zobaczenia na trybunach.